Jo, kogo tam wiatr niesie? Kto tam?
To ja Niko.
A, to ty, Niko. Nie, yeah, ostro balowałem wczoraj, wiesz? Zaraz zejdę, poczekaj chwilę.
Co?
Mm, co tam, Niko?
Siema.
Dobrze cię widzieć, ziom. Co tam u mojego człowieka Romana?
Roman? Hmm, ma się dobrze. Wciąż czeka na swój wielki przełom.
Wielki przełom? Ech, obietnice to pociecha dla głupca, wiesz, Niko. Chłopak musi raczkować, zanim zacznie chodzić.
To fakt.
Nieważne tak czy inaczej. Dobra, zawijamy na małą przejażdżkę. Dawaj. Yo, stary, potrzebujemy auta. Możemy wziąć moje. Jo, mam interes do załatwienia. Musimy jechać na Saratoga Avenue w Willis. Nie masz nic przeciwko, żeby prowadzić?
Nie ma problemu.
Palenie nie wpływa zbyt dobrze na koordynację mojej ręki z okiem, wiesz. Na pewno nie chcesz bucha, ziomuś?
Na pewno.
Nie otwieraj okien, dobra? Trzymaj gandzia w samochodzie. Haszkomora, wiesz o co chodzi.
Więc o co chodzi?
Trochę gibonu trzeba z nowego miejsca kupić, wiesz? Nie wiem, czy to zioła sprawa, czy ja paranoik. Nie ufam im, wiesz?
Kto zaplanował ten interes?
Jakaś gruba ryba i jego znajomi. Badman długi czas ich zna, ale to może narwańcy jacyś. A jak coś nie tak pójdzie, Badman nie wiem, co on tym ludziom zrobić będzie chciał, wiesz?
Myślisz, że to jakaś pułapka?
Nie wiem, trochę popaliłem mocno, wiesz? Trochę pieprzy na mózg. Kalejdoskop robi w głowie. Rasta, co nie ufa sobie samemu, to innym też nie może ufać. Kumasz? Nie da się przywitać, jak pięść zaciśnięta jest. Czaisz, brachu?
Jasne, rozumiem cię.
Jedź na tyły, to w razie jak będą z gandzia nawiać chcieli oni. Pojazdu nie wyłączaj, może przydać nam się, żeby szybko zwiać. Kurwa, nie mieli nawet nic zielska i wziąć moje chcieli, ale mam je ciągle. Jak będą tyłem uciec chcieli, to wykończ ich. Ja sprawdzam tu przód.
Everything crash virgin run, yeah. Yo, hygiene.
Dorwałem ich.
Niezły ty gangster, Niko. Podziw. Na Savannah Avenue do Meadows Park jedziemy. Ty naprawdę niegrzeczny chłopak jesteś, Niko. Nie wiem, co ja bym bez ciebie tu zrobił. Batman mówi, że dorwać mam tego, co ustawił ten interes.
Nie ma sprawy.
Prowadź tam, ja przypalę trochę jeszcze, ziomuś. Lamus myśli, że z Batmanem tak można zadzierać. Co za głupek, martwy głupek. Typek nie wie, w co się wpakował. Jesteśmy. Jesteś ze mną, ziomuś?
Tak.
My trochę w ziemię brzydali tych położymy. Lecimy, Niko. Dobra, gotowy jesteś. Rozwalimy to miejsce w pył. Nie da rady go stąd ustrzelić. Zobaczcie na okno. Można stamtąd go? Zajebiście. Widzisz, dorwaliśmy ich wszystkich. Ej, trzeba wynieść teraz się stąd. Myślę, że ich więcej tu może później przyjść. Zajebiście. Zawieź mnie z powrotem do Homebrew Cafe. Batman szczęśliwy po tym będzie i tego Bóg tylko wie. Dzięki, mój bracie.
Nie ma za co, to była przyjemność.
Ja się opiekuję o Batmana tak jak ty o Romana.
To mój kuzyn.
Krew to jest najmocniejsza więź, wiesz? Lojalność nie zawsze to taka łatwa sprawa, wiesz. Batman mówił Jacob, zabij go Jacob, zastrzel go, et cetera, et cetera. Nie zawsze logiczne, ale to wspólnota znaczy. Kumasz?
Innym razem to człowieka zadźgał, bo krzywo spojrzał on.
Rozkazy bywają trudne. Trzeba być całkowicie pewnym, że chce się je wykonać. Dawniej sam popełniłem taką pomyłkę.
No prawda, cię znam sporo już, ale Badman to mi jak brat, za nim zawsze pójdę.
Czaję.
Jesteśmy. Dzięki za wszystko, trzymaj to. Niewiele tego jest, ale doceniamy, że byłeś tam. Kumasz? Ja się później odezwę.
Do zobaczenia.
Znajdę ci jeszcze jakąś robotę, prostaku. Przyjdź za jakiś czas do baru, żeby to obgadać. Vlad.